Pierwszego lipca. Żywot świętego Rumolda, biskupa i męczennika. Żył około roku pańskiego siedemset pięćdziesiątego. Rumold był synem pobożnego króla Szkocyi. Już w wieku dziecięcym wskazywał na swe przyszłe powołanie, a biskup jeden zacny wychowywał go i ćwiczył w naukach. Gdy miał lat piętnaście, sprowadzono go na dwór ojcowski, by się sprawami królewskimi zajmował. Jednakże nie podobało mu się to życie światowe. Ilekroć dworzanie oddawali się świeckim zabawom, on śpieszył do kaplicy i klęcząc, modlił się gorąco. Najmilszą zabawką było mu odwiedzanie chorych i więźniów. Ubóstwo miało w nim dobrego opiekuna. Oko pańskie patrzało z upodobaniem na bogobojnego młodzieńca. W nocy jednej modląc się, miał widzenie anioła, który mu radził, żeby porzucił ziemskie królestwo i przemienną koronę na niezwiędłą koronę chwały wiekuistej zamienił. Od tego czasu począł mu brzydnąć świat i dziwne czuł w sobie pragnienie wyrzeczenia się świata, a ofiarowania życia swego na służbę boską. Niezadługo potem stany królestwa zażądały, by jako przyszły monarcha pojął sobie małżonkę, na co taką dał rodzicom odpowiedź: nie mówcie mi, proszę, o dobrach ziemskich i o uciechach światowych, bom ja umyślił wszystko opuścić i w ubóstwie służyć Chrystusowi. Matce zdawało się, że mówi tak z nieśmiałości, a bynajmniej nie myśli naprawdę, niebawem jednak miała się o prawdzie przekonać. Rumold wstąpił do stanu duchownego, a po śmierci biskupa w Dublinie obrano go jego następcą. Nie czuł się wcale odpowiednim do tej godności, lękał się wielce tego wyniesienia, ale wziął od anioła pocieszenie. Jako biskup był ojcem ubogich, pocieszycielem utrapionych, a dobry przykład żywota jego tak był skuteczny, że się i najzatwardzialsi nawracali grzesznicy. Wkrótce umarł mu ojciec i ciężka nań przyszła próba. Panowie domagali się, by objął po ojcu rządy królestwa. Dwie teraz miał przed sobą korony, ziemską, którą mógł zaraz otrzymać, i niebieską, którą miał sobie jeszcze wysłużyć. Ale niedługo ociągał się z wyborem, dla korony bowiem niebieskiej wyrzekł się ziemskiej. Było wszelako niebezpieczeństwo, że go zmuszą do objęcia rządów państwa, więc za radą anioła opuścił ojczyznę i udał się potajemnie do Francyi, stamtąd do Niemiec, wszędzie głosząc Ewangelię i nawracając dusze. Między innymi uzdrowił we Francyi ślepego, w Niemczech zaś trędowatego, a tysiące pogan na kazanie jego dały się ochrzcić. Udał się i do Rzymu do papieża Stefana drugiego, by wziąć od niego posłannictwo i błogosławieństwo. W Rzymie z wielką gorącością duszy modlił się u grobów świętych apostołów Piotra i Pawła i zwiedzał groby świętych męczenników. Rozważanie onej żarliwości świętych męczenników rozpalało tak serce jego, że niczego goręcej nie pragnął, jak poniesienia śmierci męczeńskiej dla Pana Jezusa. Miało się niebawem stać zadość jego pragnieniu. W czasie modlitwy ukazał mu się anioł, rozkazując iść do krajów niderlandzkich i tam opowiadać ludom pogańskim Chrystusa, oznajmując zarazem, że w kraju tym znajdzie śmierć. Rumold z niemałym trudem przybył do tej ziemi, gdzie znalazł lud dziki i rozpasany.
W okolicy, gdzie pracował około nawrócenia, żył hrabia jeden z rodu królewskiego imieniem Ado, który lubo od lat przeszło czterdziestu żył w małżeństwie, jednak nie miał potomka. Prosił tedy Rumolda, by za jego wstawieniem się Pan Bóg błogosławił mu daniem potomstwa. Pocieszył go święty, każąc dobrej być myśli, strzec się wszelakiej nieprawości, hojne czynić jałmużny, a Pan Bóg da mu syna, z którego będzie miał wielką pociechę, bo syn ten będzie świętobliwy wiódł żywot. I stało się tak, jak przepowiedział, żona hrabiego powiła syna, któremu dano imię Libertus. Gdy dziecię podrosło i czasu jednego z innymi dziećmi bawiło się nad rzeką, wpadłszy w wodę, utopiło się. Przyszedł więc wielki smutek na wszystek dom, szukano Rumolda w nadziei ratunku, ale nie mogli go znaleźć, bo według swego zwyczaju był w odwiedzinach u świętobliwego swego przyjaciela Gumara, z którym pod dębem rozmawiał o sprawach niebieskich. Wywiedziawszy się o tem hrabia, wyprawił tam śpiesznie gońca. Rumold wybrał się bez odwłoki w drogę, a przybywszy na zamek hrabiowski, razem z ojcem i matką gorzko płakać zaczął na widok dziecięcia nieżywego, złożonego do trumny. Następnie udał się na modlitwę, a gdy po trzykroć wymówił imię Jezus, pachole wstało żywe z trumny, wdzięcznie się śmiejąc do rodziców. Hrabia ofiarować chciał świętemu wielkie skarby, ale on nie żądał nic więcej, tylko żeby mu pozwolił wybudować kościół i mieszkanie dla sług bożych. Przyzwoliwszy na to chętnie, począł Rumold natychmiast stawiać dom Boży i mieszkania dla zakonników, a Libertus prosił, żeby go przyjęto do klasztoru. Przyjął go święty i pod jego kierownictwem tak doskonałe wiódł życie, że go obrano opatem. Czasu najazdu od Hunnów i Duńczyków chciał Libertus chronić się do Hiszpanii, lecz w drodze zaskoczon, został umęczony. Kraj cały został spustoszony, wielu księży pobitych, sam tylko Rumold ocalał cudownie i długo nie omieszkując, począł znowu stawiać kościół i klasztor. Między budowniczymi znalazł się jeden złego życia, którego Rumold po ojcowsku upominał. Ale ten rozzłościwszy się, uknął spisek z innymi, żeby świętego zgładzić i uciec z pieniędzmi, do czego wnet nadarzyła się sposobność. Dnia jednego pod wieczór Rumold oglądał robotę, wtem robotnik jeden tak go silnie z tyłu uderzył młotkiem w głowę, że tenże padł na ziemię i po kilku chwilach ducha wyzionął. Drudzy zbrodniarze poczęli szukać pieniędzy, ale nic więcej nie znaleźli nad trzy grosze. Bojąc się, żeby się zbrodnia nie wydała, trupa wrzucili w rzekę. Ale tuż zaraz ukazała się jasność nad świętem ciałem, pokazując, gdzie się znajduje. Spostrzegli światło rybacy i dali zaraz znać hrabiemu Adonowi. Ten przybiegłszy do rzeki, polecił szukać dalej i wnet wyciągnęli ciało świętego Rumolda, na którego głowie obaczono głęboką ranę śmiertelną. Powstał tedy wielki lament z utraty najlepszego przyjaciela i ojca. Adon kazał święte ciało uczciwie pogrzebać, a na grobie świętego, na którym działy się rozmaite cuda, postawiono wspaniały kościół, który dotychczas jeszcze stoi w mieście Mechlinie. Papież Aleksander czwarty ustanowił uroczystość tego świętego na dzień pierwszego lipca.
Nauka moralna. Módlmy się i pracujmy, tak jak święty Rumold. Szukajmy tak jak on zbudowania w towarzystwie ludzi świętobliwych i pobożnych, boć Pismo Święte mówi, mowa dobrego człowieka działa wiele dobrego. Rozmowy zaś ludzi zepsutych zatruwają serce i gorszą. Czytamy w liście do Koryntian, nie dajcie się gorszyć, złe rozmowy bowiem psują dobre obyczaje. Choćbyśmy ze wstrętem takich rozmów słuchali, powoli jednak przywykniemy do nich i przestaniemy zrażać się nimi. Ileż to dusz już na tej drodze utraciło niewinność, spokój duszy i wieczne zbawienie. Unikajmy nade wszystko rozmów i pogadanek, ubliżających wierze i wyśmiewających religię, bo te prowadzą do obojętności, wzgardzenia prawdą i w końcu do zupełnej bezbożności i niewiary. Modlitwa. Ojcze Niebieski, udziel mi daru hamowania języka, a racz mnie obdarzyć łaską przestawania z bogobojnymi i prowadzenia rozmów, które by Tobie wyszły na chwałę, bliźnim na zbudowanie, a duszy mej na zbawienie wieczne. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, dziękujemy za to, że jesteście, za to, że słuchacie, zmieniacie swoje życie na lepsze, a także poprzez swój przykład wpływacie na zmiany w życiu osób, które napotykacie na drodze. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej pracować na większą chwałę Pana Boga już tu, na tym Łespadole, to mówcie znajomym i bliższym i dalszym o naukach katolickich, niech nauki i na nich mają większy wpływ w przemianach duchowych. Wyślijcie co jakiś czas do jednej czy drugiej osoby po jednym odcinku. Nie róbcie tego natarczywie, ale rozsądnie i z miłością. Jeżeli jakąś osobę znacie lepiej i wiecie, że ta konkretna nauka może jej pomóc, to wykorzystajcie ten moment i zachęćcie ją do wysłuchania. Jeżeli masz w swoim gronie osoby starsze, które nie potrafią same włączyć nauk katolickich, to przy okazji odwiedzin możesz zaproponować wspólne słuchanie. Dziękujemy za wszelkie Twoje zaangażowanie, a jeżeli masz taką możliwość, to prosimy o wsparcie modlitewne, chociażby przy codziennym pacierzu, o rozwój nauk katolickich, a także prosimy o wsparcie finansowe każdy według możności. Dzięki Twojemu wsparciu nauki mogą się rozwijać i dzięki temu słuchasz tych treści teraz. Niech Ci Pan Bóg błogosławi. Miesiąc lipiec jest poświęcony szczególnej czci wobec najdroższej krwi Jezusa Chrystusa. Zachęcamy do uczestnictwa w nabożeństwach poświęconych najdroższej krwi Jezusa Chrystusa, a jeżeli w Twojej parafii nie ma takiego nabożeństwa, to możesz odmawiać je w domowym zaciszu przy wieczornych pacierzach. Tekst modlitwy znajdziesz w linku w opisie filmu. Zachęcamy również, aby próbować namówić księdza w swojej parafii do wprowadzenia tegoż nabożeństwa. Dawniej było ono w każdej parafii, tak jak majowe czy czerwcowe. A nazywano je powszechnie, jak się domyślacie, nabożeństwo lipcowe.
Pamiętaj również o modlitwie w obronie Krzyża Świętego, wieszajmy krzyże wszędzie, gdzie możemy i w ten sposób świadczmy o Chrystusie, a także módlmy się za Polskę, zarządzących naszym krajem, aby dobry i wszechmogący Pan Bóg obdarzył nas w przyszłości najlepszymi możliwymi rządzącymi, aby niszczył zakusy złego wobec naszego kraju i nawet złe i podstępne decyzje rządzących przekształcał w dobro. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, to zrób to teraz. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ dzięki temu nasze treści mogą trafiać do większej ilości osób i przemieniać ich serca. Dla nas ta liczba nie ma znaczenia, ale media społecznościowe tak to wymyśliły, że im więcej subskrybujących i obserwujących, tym większy zasięg dla filmów. A jeżeli już subskrybujesz, to pamiętaj kliknąć lajka i dodać komentarz, to również pomaga w zasięgach. Bardzo dziękujemy. Linki do przekazania dobrowolnej jałmużny oraz do zapisania się do nauk znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.